Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj dziewiąty odcinek kariery Sylwestra Boguskiego. W tym odcinku kolejne spotkania i tym razem gramy pierwszy mecz z Widzewem Łódź. Słuchajcie, z Widzewem gramy. Decyzję Halloween. O kurcze. Strachy na lachy, trzeba ćwiczyć. Pójdź na imprezę halloweenową zespołu i zaszpanuj najlepszym przebraniem w historii. Szkoła w pobliżu stadionu zbiera fundusze, organizując imprezę halloweenową. Udaj się na zbiórkę jako gość specjalny i rozdaj dzieciakom nagrody za przebrania. O, zdecydowanie to. A, okej, dostępne za 13 dni. No dobra. To lecimy, słuchajcie, z Widzewem Łódź. Gramy pierwszy odcinek. Pierwszy mecz w tym odcinku.
Jeśli tak jak my złaknieni jesteście dobrego futbolu, to dobrze trafiliście, bo dziś spodziewamy się nie lada widowiska. Zapraszamy na transmisję.
Górnik Zabrze gości na Molton Road Widzew Łódź.
Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów.
Przepraszam, na Waldstadion Górnik Zabrze gości Widzew Łódź.
Atmosfera na trybunach coraz gorętsza.
I lecimy, słuchajcie, z tym spotkaniem.
Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego.
Kolejne spotkanie PKO BP Ekstraklasy.
Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą.
Lecimy z oceną meczową.
Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcji.
Sylwek.
Co zrobi w tej sytuacji?
I pięknie!
Gol!
1-0.
Przeciwny zespół jeszcze dobrze nie wszedł w mecz.
Już zaczynamy strzelanie. Krawczyk, trzecia minuta.
A tu mamy 1-0.
Najwyjdziu.
Wracamy do gry. Zabrzanie obecnie na prowadzeniu. Odbiera piłkę blisko bramki przeciwnika. Robi się naprawdę groźnie.
Nabil. Terpiłowski. Terpiłowski. Najwejdziu.
Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Udany odbiór piłki, ale ta wyszła na rzut rożny.
Wybił, ale źle. Dalej jest groźnie.
Pawłowski się pomylił.
Ojojoj, tak spudłować to jest sztuka.
Pomylił się Pawłowski.
Piłka poleciała daleko od bramki, a golkiperowi nawet ciśnienie nie wzrosło. Kiepski strzał.
Jensen. Boguski, Janicki, Marosza, Mwondo, Boguski, Mwondo,
Cały stadion chce strzału.
Boguski!
Dobrze to teraz zatrzymał ciałem.
No i niestety rzut rożny dla Górnika. Tylko rzut rożny.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację.
Sylwek.
Wow, wow, wow!
Wow!
Ależ huknął z daleka ten młotek w nodze.
Sylwek!
Co za bramka!
Co chłopiec zrobił? Z dystansu poszło. 119 na godzinę. Bramka to...
Na razie 2-0.
No, nie chcę powiedzieć, że nie do obrony, bo to było do obrony. Boguski.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Daj Wejziu. Dobry odbiór.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
I Sylwek. Pędzi. Marosza. Sylwek.
Uwaga, będzie szansa bramkowa!
Jeszcze Sylwek z miejsca.
Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie.
Sylwek.
Ależ teraz doskonałą szansę udaremnił obrońca, świetnie to wybił.
Sylwek. Aj. Troszkę się nie porozumieli.
Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni.
Troszkę się nie zrozumieli. Zawodnicy Górnika.
Wysyła teraz ładną piłkę w szesnastkę.
Podolski!
Gol! Piłka w siatce!
3-0 dla Górnika Zabrze.
3 bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Lukas Podolski. Pięknie. 3-0 dla Górnika Zabrze. Widzew Łódź na deskach.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie.
Przechwyt.
No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. Uwaga, wychodzi sam na sam.
Podolski. I pięknie.
Jest kolejna bramka!
4-0.
Powiększają przewagę do 4 goli.
4-0 dla Górnika Zabrze. 4-0. 4-0. 4-0 dla Górnika Zabrze.
Jeszcze raz widzimy, jak doszło do sytuacji, po której padła bramka.
Widzew Łódź naprawdę na deskach. 36 minuta.
Ewidentny błąd, zabrakło koncentracji i trzeźwej oceny sytuacji.
Boguski.
Wystarczyło wybić w aut.
Mamy już zatem 4-0. Traci piłkę po tym doskoku.
Podolski, Krawczyk, Boguski, Podolski, Podolski, Marosa i Boguski.
Gol? Gol czy nie? Nie, proszę Państwa, sędzia wyraźnie sygnalizuje teraz spalonego.
Palony.
Tak blisko, a tak daleko. Gołym okiem nie sposób tego było wychwycić.
Dokładnie.
Nie ma faulu, czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Coś niesamowitego!
Pięknie!
Jeszcze jedna bramka!
5-0!
No ewidentnie rozwiązał się worek z golami. Ani myślą zwalniać tempa.
5-0 dla Górnika Zabrze.
To jest knockout!
Lukas Podolski, kolejna bramka.
Powiększają przewagę 5-0. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie.
Danielak. Danielak. Pacheco, wyjazd. Koniec pierwszej połowy.
Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania.
5-0. Krawczyk, Boguski, Podolski, Boguski, Podolski. Dwie bramki Podolskiego, dwie bramki Boguskiego i jedna bramka Krawczyka. Teraz trzeba
Zaczynamy drugą połowę.
zdobyć posiadanie.
Zobaczymy, czy teraz zdejmą nieco nogę z gazu, bo do tej pory mecz był wybitnie jednostronny.
Podanko. Podajemy sobie, słuchajcie. Podaj. Bergström.
Piłka wprost pod nogi przeciwnika.
Boże, co wy robicie? Gramy na posiadanie teraz. Oh my god. Danielak.
Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie?
Ależ to zrobił piękny ślizg.
Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie.
Jak faul. <laughs> Tam jak szybko przewracają.
Szybkie podanie z rzutu wolnego do kolegi obok.
Nabil.
O, i tak to się powinno robić.
Olkowski.
Modelowy odbiór.
Podanie do Boguskiego. Boguski. Ależ go minął.
Będziemy mieli rzut rożny.
Poszukaj innego rozwiązania. No dobra. Ale mamy już 9-7 oceny.
Pole karne, głęboko teraz.
Strzelaj!
I spokojnie broni to bramkarz.
Lytwynenko. Okej. Jordi. I piękny przechyt.
Nie udało się utrzymać piłki.
Jeszcze Boguski. Power shot!
Dobrze zablokowany strzał.
Żyro. I Boguski!
I bramkarz górą.
I Litwinenko. No dobra.
Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole.
No nie wierzę. Daj wejdziu.
O, i to był książkowy odbiór piłki.
I 6-0.
Gol!
Hat-trick!
Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma!
Hat-trick! Hat-trick Sylwestra Boguskiego w dzisiejszym spotkaniu. Pięknie. 103,8. Ale ich tam maltretują. Górnik Zabrze kontra Widzew Łódź 6-0.
A więc pogrom 6-0.
Pogrom.
Okazja przed nim teraz.
Krawczyk, nic więcej.
Że też tego nie strzelił.
21. bramka w dziewiątym spotkaniu dla Sylwestra Boguskiego.
Wypracował sobie pozycję, doszedł do świetnej sytuacji i pozostało tylko sfinalizować akcję.
Zawiódł w najważniejszym momencie.
Oj, oj, oj.
Tak to niestety bywa.
A teraz świetny odbiór, może być groźnie.
Dobra, będzie spalony. Wiedziałem, że będzie spalony.
Spalony. Za wczesny sprint albo spóźnione podanie. Będziemy mieli teraz zmianę w zabrzańskiej drużynie.
Wondo schodzi, wchodzi Janża.
I tracą piłkę.
Dajwej Jun. Horbadziński. Sechu. Odbiór. Podanko.
Na skrzydle sporo miejsca ma Górnik.
Krawczyk biegnie. Skrzydełkiem. I no, zdobądź bramkę jest.
Tak!
Podolski jeszcze dobił.
Bramka! No ale to było nieuniknione, to była formalność.
Podolski jeszcze dobił. Podolski jeszcze dobił. Dobrze, że nie ręką jak Suarez.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Patrzcie, tutaj Podolski strzelił. Bramkarz to bronił i już jest bardzo bliska, bo ja wiem, z 3 metrów jakby tego nie trafił, to naprawdę pewnie mógłby się zapaść pod ziemię.
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania.
Boguski.
Bramkarz w opałach. Aj, ależ teraz było blisko.
Wow!
Ładnie huknął.
7-0 dla Górnika Zabrze.
Tak, to niewiele tutaj zabrakło, kilka centymetrów i mielibyśmy naprawdę efektowną bramkę z dystansu.
Boguski 3 bramki, Podolski 3 bramki i Krawczyk 1.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Bez wątpienia, było przewinienie.
Krawczyk.
Będzie rzut wolny.
I sędzia za chwilę pewnie skończy spotkanie. Piłka wychodzi. I koniec spotkania, słuchajcie.
Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
Rozegramy jeszcze, słuchajcie, 3 spotkania. Chcę rozegrać jeszcze 3 spotkania. I na następny odcinek kolejne spotkania będą. I następny odcinek kolejne działania. Dobry występ meczowy. Pogratuluję sobie sukcesów. Pochwal, zdecydowanie pochwal kolegów z zespołu. Za 12 dni Halloween. Zostajesz piłkarzem miesiąca. Ważny jest zespół jako całość, zdecydowanie. Jeszcze tydzień do Halloween. Zostaliśmy piłkarzami miesiąca. I tu proszę bardzo. Dobra, zrobimy sobie trening.
I decyzję. 4 dni jeszcze. Ok. I po spotkaniu z Radomiakiem będzie dostępny decyzja Halloween, dlatego rozgrywamy mecz na zasadzie, że pokazujemy najlepsze akcje zespołu
Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody.
i lecimy.
Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie.
Marosa
A ze stanowisk komentatorów
i Górnik Zabrze. Lecimy. Lecimy z kontrą. Olkowski na spokojnie. Olkowski biegnie. Olkowski. Olkowski. Aj.
to dośrodkowanie mogło tu namieszać, ale obrona czuwa.
Znowu Górnik. Sylwek już tam jest na dole. Marosa, Krawczyk. Sylwek.
Postanowił strzelać. Uwaga, nie łapie, nadal groźnie.
Kobylak. Aj. Radomiak tym razem ma atak. I trzeba ich zastopować.
Decyduje się na strzał.
Bielica! Boże święty. Górnik Zabrze. Indywidualny rajd Marosy. Dobrze? Dobrze widzę.
Uwolnił się spod krycia, okazja.
Marosa! Kobylak.
Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności.
Kobylak broni niestety. O nie. Radomiak ma akcję w ostatnich minutach.
Ma wsparcie, by to rozegrać.
Nascimento i Bergström.
Udane wejście, akcja przerwana.
Wondo, pięknie.
Ostatni gwizdek w meczu, który kończy się bezbramkowym remisem i co tutaj dużo gadać, niedosytem.
0-0. 0-0, słuchajcie.
Rzeczywiście.
Bomba.
Rozegramy jeszcze jedno spotkanie. Ligę Mistrzów rozegramy. <clears throat> Nie udało się nic tutaj. Nic tutaj się nie udało. Ale spokojnie. Halloween za 17. Damy fundusze. Punkty zespołu, punkty wirtuoza. Halloweenowa impreza charytatywna. Chyba to daliśmy.
I lecimy, słuchajcie, z Juventusem. Ostatnie spotkanie w tym odcinku. Mamy jeszcze rozwój zawodnika. Reakcję damy. I mamy jeszcze punkcik. A ten punkcik sobie damy na przechwyty. Żebyśmy mieli lepsze troszkę przechwyty. I lecimy, słuchajcie, ze spotkaniem z Juventusem. Liga Mistrzów.
UEFA Champions League to elitarne rozgrywki dla piłkarskiej arystokracji. Już w fazie grupowej można liczyć na futbolową ucztę. Górnik Zabrze zmierzy się z Juventusem.
Ostatnie spotkanie w dzisiejszym odcinku. Gramy, słuchajcie,
Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci.
na Waldstadion, czyli gramy znowu u siebie.
Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem.
Sylwek znowu na trybunie.
Witamy Państwa gorąco. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
O, Aleksander, młody Aleksander.
Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na mecz fazy grupowej UEFA Champions League.
Podaj piłkę na połowie rywala 10 minut. Dobra, weźmiemy sobie to po lewej.
Drużyna Górnika Zabrze zmierzy się z Juventusem.
W fazie grupowej nie ma meczów nieistotnych, chyba że zapewniłeś sobie awans. Ważne, żeby ugrać przynajmniej punkt, a to zawsze gwarantuje emocje. Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka.
Lecimy. Juventus. Sergi Roberto widzę. Angel Di Maria. Angel Di Maria, Dusan Vlahović. I lecimy ze spotkaniem.
A tak prezentuje się pierwsza jedenastka Górnika Zabrze.
Vlahović, Paredes, Locatelli,
Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie 1-3-4-3 nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką.
Rabiot, Chiesa,
Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami.
Mvondo u nas, Pacheco, Boguski, Roberto u Juventusu,
W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
Vlahović, Janicki, Boguski, Jezu.
I to tyle z tej akcji.
Myli mi się z terminologią skoków narciarskich. Rabiot, Mvondo, Bergström do Boguskiego.
Muszę przyznać, Jacku, że nie przewidziałem, że gospodarze będą sobie radzić w tej grupie aż tak dobrze.
Boguski.
Miałem pewne wątpliwości. Tymczasem wychodzi na to, że zupełnie niepotrzebnie. Szczęsny! Pięknie to broni.
Szczęsny broni, proszę bardzo.
Pierwsza klasa.
Stadion teraz ożył na decyzję o rzucie rożnym. Mogą w tym meczu nie mieć wielu takich sytuacji.
Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego.
No nie wierzę!
Cudowna parada Szczęsnego. Naprawdę pokazał klasę.
Nie wierzę w niego. Nie wierzę w Wojtka.
Teraz z rogu na 11 metr. Dobrze wybija.
Dobra.
Zmarnowany rzut rożny.
Podaj, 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 podaj. Jensen. Jensen.
Proszę Państwa, mamy zmianę wyniku w meczu Benfiki.
No nie wierzę! Locatelli.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Benfiki Lizbona. Obecny wynik brzmi 1-0. Za nami pierwszy kwadrans meczu.
Dziękujemy za tę informację. Uwaga! Nie może tego zmarnować!
Boguski! Pierwsza bramka!
I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali.
Mamy 1-0 w meczu z Juventusem.
Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
Sylwester Boguski. A Wojtek nie miał szans.
A my wracamy do meczu, gdzie Górnik Zabrze prowadzi.
Paredes. Locatelli. Vlahović. Paredes. Pacheco. Podolski. Krawczyk.
O, i to był książkowy odbiór piłki.
Bremer. Kostić. Locatelli. Boguski przejął. Kostić. Rabiot. Jeszcze Boguski. Jeszcze Rabiot. Jeszcze Chiesa. Jeszcze Vlahović.
Nie patyczkuje się z tym wejściem.
Wondo. Boguski. Na połowie rywala musimy podać, więc podaj. Aj.
No nie, prosto
Ile mamy podań? 3 podania dopiero.
pod nogi rywala.
No dobra. Brawo, Wondo. O nie, spalony.
Chorągiewka w górze. Trochę za wczesny był ten start do piłki.
Kurczę. Oj, zdecydowanie spalony. Rabiot. Kostić.
Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Filip Kostić. Chiesa. Tak, teraz zrobił to, co było trzeba.
Janicki, Rabiot, Bielica.
Dobra.
Juventus stracił piłkę. Świetne teraz prostopadłe dogranie.
Dobra, koniec pierwszej połowy, słuchajcie.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
I Boguski. I to Sylwek zdobywcą póki co jedynej bramki w tym spotkaniu.
A więc
Trzy podanka zrobiliśmy na połowie rywala.
gwizdek i rozpoczynamy drugą połowę spotkania fazy grupowej UEFA Champions League.
Lecimy. Oj, od kiepskiego podania rozpoczynamy tą drugą połowę.
Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć.
Ale od razu dobry odbiór. Krawczyk, Boguski, Mvondo, Bergström, Mvondo, Boguski, Aj.
Górnik Zabrze oddaje piłkę.
Di Maria, Vlahović, Mvondo, dobrze. Podanka, podanka, Roberto, Di Maria, Paredes.
I piłka odebrana Juve.
Gospodarze mają trudności z odebraniem piłki rywalom. Z tym, że statystyka bramkowa jest dokładnym przeciwieństwem statystyki posiadania piłki.
Pięknie
Kiedy prowadzisz, możesz sobie czasem pozwolić na oddanie inicjatywy.
Tymczasem właśnie mają szansę. Nic z tego nie będzie. To już ostatnie 30 minut tego spotkania.
Krawczyk, Pacheco, Boguski. Nie wiem, ile już mamy podań. Wrchowec, Krawczyk.
No i mamy
Dobra, sprawdźmy, ile mamy podań. 11, dobra, jest git.
stratę Zabrzan.
Janicki, Janża, Boguski. Dobre podanie, Pacheco, 12, Podolski!
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem.
Szczęsny broni.
Nie ma bramki! Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik.
Pacheco,
Zabrakło precyzji. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie.
Bonucci, Bremer,
Juventus przy piłce.
Bremer.
Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania.
Pięknie, Sylwek, Podolski, Krawczyk!
Udanie interweniuje bramkarz.
Szczęsny.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany.
Szczęsny broni. Obronił to, tak.
I już nic z tego rożnego nie będzie.
Jeszcze szansa dla Górnika. Vlahović, Rabiot,
Paul Pogba.
Pogba, Bonucci, Chiesa, Vlahović, Jensen, Bergström,
Duszan Vlahović.
Gospodarze prowadzą jednym golem, ale ich fani chcieliby, żeby ten mecz już się skończył. Na trybunach doping miesza się z niepokojem. Do końca niewiele czasu. Wrócimy do tego później. Jest akcja.
No nie wierzę!
Nie ma gola! Mógł teraz podwyższyć prowadzenie, ale chyba myślami już był w szatni.
Mogło być podwyższenie, mogła być spokojna już gra.
Tak, oby to rozkojarzenie się na nich nie zemściło.
Mogła być spokojna gra. A tu nagle jeszcze nerwówka pod koniec.
Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem.
Jeszcze Pogba, kurczę. Dobra, na spokojnie.
Spalony! Za wczesny sprint albo spóźnione podanie.
Jeszcze żółta kartka dla Pogby za to, za tamto wejście.
Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie.
O nie!
Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. McKennie. Weston McKennie. Podaj, podaj, podaj.
Tak, sprawa wyjaśniona.
Dobrze. Na spokojnie.
Piłka wybita.
O nie. Niespokojnie. Jest niespokojnie. Podaj, podaj, podaj. Nie!
Niedługo zabrzmi gwizdek.
Bielica.
Doliczona tylko minuta gry.
Wyjazd! Dobrze, mamy to.
Rozbrzmiewa gwizdek kończący spotkanie.
Zwycięstwo w ostatnim spotkaniu
Juve tym razem nie sięgnie po zwycięstwo.
Zgadza się, na dokładne analizy przyjdzie jeszcze czas, ale na gorąco musimy powiedzieć, że prawie cała drużyna zagrała zbyt apatycznie.
w tej pierwszej połowie fazy grupowej Ligi Mistrzów. O Boże święty. Jedyną bramkę zdobył Sylwek. I co? Ja się z wami w tym momencie żegnam. Cześć! I piona!